Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. <clears throat> Taki dzisiaj będzie króciutki odcineczek. Pokażę Wam, jak sobie odzyskuję czasem miedź z tych właśnie końcówek, takich wtyczek. Ja to na takie mówię takie, wtyczuszki. Wiadomo, to ma swoją nazwę, ale ja na to mówię wtyczuszki, bo tutaj jeszcze jest miedzi i tyle sobie już pozyskałem. Nie jest tego dużo, ale zawsze, zawsze coś, tak. Biorę sobie zawsze tak wyprostuję. Troszkę tam nożyk na pewno zjedzie, ale to tam jest rzecz nieunikniona. Sobie tutaj, wiadomo, każdy ma swój sposób. Potem sobie przeważnie kombinarkami, bo się kombinareczkami, można też palcami, jak to tak sobie pozyskuję. Można też palcami, ale to jak to woli. O, tak sobie tutaj pociągam. Biorę sobie pojemniczek. Tu się trzymam. Każdy robi po swojemu. Ja sobie tak, o tak. I już jest pusta otulinka. Mosiądz albo miedziane czasami są, to trzeba sprawdzać. I już padło. I tak sobie biorę kolejną. To i tak by korowaleczka nie wyjęła. Czasem jest otulinka twardziejsza. No ja sobie wolę tak gdzieś tam na końcu chwycić i tak wszystko trafi do pojemniczka z miedzią. O. Pociągam sobie i znowu mam takie drobinki, ale zobaczcie. Aha, już jest praktycznie czysta. I tak sobie robię kolejne. Ja trzeba parę razy przejechać. Nieraz nóż zjedzie, to wiadomo, że nie natnie. I tak sobie czasami to idzie lepiej, a czasem idzie gorzej. A też tam zależy. Ważne, że jest przerobione, coś tam odzyskane.
O, i już jest. Jak widzieliście, kolejne. Niby takie malutkie te. A jest. Powiem, że dzisiaj po tym wczorajszym upadku dzisiaj praktycznie połowa ruszyć się nie mogłem. Teraz jest lepiej, bo mam specjalną maść. Więc już jest troszkę lepiej, ale jeszcze rano to tak, ojejku. Nic, ale to nic. Nie ma co narzekać. Duży chłopcy nie płacą. <laughs> I tak sobie każdy robi według swojego, ja tak. Wiadomo, że się męczę, ktoś napisze, nie warto. A to dla mnie jest warto. Coś tam zawsze sobie, tutaj zawsze sobie jakieś gramy. Nie mogę, czasem o, zawsze sobie jakieś gramiki sobie miedzi odzyskam. Czy tam mosiądzu, czy innego metali kolorowych, czy też złomu. Zawsze to jest jakiś pieniążek. Niby takie małe elementy, a czasem potrafią dać fajne wyniki. Sam już wiem na swoim. O, tak sobie tutaj widzicie, co jakiś czas sobie przychodzę, jak mam. I tak sobie właśnie dłubię, grzebię, nie spieszę się, bo to nie jest nic na czas. Jak sobie przerobię, to później już będzie towar uszykowany. Też trochę ten mosio na metale spadnął. Niby tak niepozornie, ale któryś gramik tam jest. Teraz jak już trzymam w ręku czy coś, to sobie może to włożę do jakiegoś pojemniczka, tylko teraz gdzie ty tu masz rowerowy pojemniczek? Miałeś ich tyle, a nie masz za bardzo nic. To jest złomik. Złomik może iść do wiadereczka chyba ze złomikiem. A bo to, dobra. O, niby niepozorne, ale to zawsze coś daje. I tak sobie wiecie, <clears throat> przerabiam. Na razie chcę poprzerabiać te małe elementy, z których tych paczek podostawałem, żeby je już mieć na bieżąco. Wiadomo.
Żeby już mieć trochę przerobione. Trochę jeszcze tam dubanka będzie, ale to tam. O, zobaczcie. Takie nieporządne miedziuszka, ale z takich mogą nawet się... O, to odetniemy. Czasami idzie lepiej, to zależy jak się chwyci tam. O. Kilkaset takich różnych, kilkadziesiąt, kilkaset, kilka tysięcy takich dziad, takich jakby ktoś napisał dziadostwo, nie warto. To się może nawet dobry kilogram uzbierać. I już kolejny wpada. Ja coś sobie jeszcze sprawdzam. Sprawdzam. <clears throat> Bo są, zauważyłem, to jest mosiężne i troszeczkę miedziane, a miedziane będę mu powielane, wrzucam do miedzi. A mówię, no mosiądz to raz zaś to wszystko sprawdzam. I tak sobie wiecie, tu działam. O, tu są takie różne przewodziki. Tego sobie przedtem naciąłem. Naciąłem. Zobaczcie, taki niepozorna miedziuszka. No to już by mogła korowarka chwycić, ale mówię, nie było korowarki, to też można, też się robiło jak złoto nożykami. O, zobaczcie, jakie ładne, przepiękna ruda. Gdzieś tam na pewno słabiej nacięte, ale to nic. Jak jest trochę nacięte, to powinno. Zobaczcie, taki niepozorny przewód, jest mosiądz, jest miedź. Co chcieć więcej? I tak sobie wiecie. O, odetniemy tak. O, zobaczcie, jaka ładna. O. Taki ładny już korobareczka, ale to nic. O, to jest taki duży włosek został. O, i zobacz, zobaczcie, <laughs> mosiądz. Miedź. I co chcieć więcej? Do odpadów. No, i tak sobie działam. Każdy robi swoje, a takich kilkadziesiąt, kilkaset nazbieranych to też daje efekty, bo naprawdę nieraz ci, co rozbierają, demontują, za przeproszeniem, to wiedzą. Ja mogę, to se nacinam tak. Wiadomo, że ten nożyk zjedzie, bo to wiadomo, że to inaczej jest w korowareczce. Czasem też, ale o, tak se pociągam. Fajnie to powinno iść teraz.
O, tak. I tak sobie właśnie czasem działam. Czasem nie nagrywam wszystkich tam rzeczy, jak to se siedzę, bo mówię, to jest bez sensu, żeby nagrywać króciutkie takie rzeczy. Jak mi się coś tam nazbiera, to zaraz sobie dogrywam, czy jak tam. O, i zobaczcie, nawet bez wycinania otuliny, zobaczcie, jaka piękna miedziuszka. Nawet można ją tutaj pociągnąć, jak idzie. O, jest mosiądz kolejny, żółty i jest miedziuszka. No, tak się mówi. Tam któryś gramik na pewno któryś będzie. A gramy robią kilogramy. O. I tak sobie przerabiam, a tym bardziej są różne. O, niby tak niepozorne, ale zawsze coś tam mi przybędzie do mojej puli. <laughs> Teraz czekam, kochani, za rozliczeniem z Metaleo, bo wszystko potwierdzili. Elektropaka też już potwierdziła, tylko też czekam za dokładnym tym za przelewami, zobaczymy. Przelewami i będzie wszystko ok. Ale to jeszcze muszę poczekać chwilę, bo tam oni tam pisali, że do 3 dni od akceptacji. Dobra. Nie będę zanudzał takimi odcinkami, bo jedno i to samo. A nie każdemu się może podobać. Ale to wiadomo, że to jest taki stricto kanał złomowo-rozbiórkowy. Więc o, tu niektóre są blaszki metalowe jeszcze, ale ja to sobie tu odginam i jest cały towar gotowy. Dobra, jak wam się odcinek podobał, zostawcie co chcecie, łapkę, komentarz. Chcecie mnie jakoś wesprzeć, to napiszcie komentarz, napiszcie na maila. A jak nie, no to spoko. Luzik, pozdrawiam was serdecznie, do następnego, koleżanko i kolego. Trzymajcie się.